Oraison, jak nic zwykle nie zawodzi. To jest mała górka, ale bardzo, bardzo fajna. I niedaleko od Marsylii, bo tylko sto kilometrów. Godzinka jazdy. Bardzo lubię tu latać. No i skrzydełko. Nemo. To jest Nemo. Latem latałem na optyku, ale niestety nie, Nemo mi daje dużo więcej frajdy i zabawy, bo jest takie spokojniutkie, to jest kurczę odstresowujące skrzydło. Ja mam stresy kurczę w życiu prywatnym, to w lataniu chcę mieć spokój. I na Nemo to mi zapewnia. Święty spokój sobie latam kurczę. No w sumie jestem najwyżej. Koty są, zobaczcie gdzie, nie? Specjaliści w kokonach. <laughs> Nie, śmieję się, by chcieli, to by polecieli. Mnie nie chcą. To się bujają nad wiochą. Ile my mamy? osiemnaście kilometrów, dobrze, to, to lecimy. piętnaście. A nie, tak się. Pierwszy raz kamera na kasku. <laughs> Wiochę przysiałem na startowisku. Tam nikt kamer nie miał na kasku. A jak wszyscy wystartowali, a mnie sponiewierało przy pierwszym starcie. Tak, czekaj, tak zrobię. Kurde, jakie to Nemo jest spokojne, jak to odstresowuje to latanie, szok. Najprzyjemniejszy moje lot na tym skrzydle. Fakt, że ono jest niedoważone już w tej chwili, schudłem dużo. Kurczę. W dolnej granicy zupełnie latam. Trzeba na nowy sezon nowe skrzydło kupić.
Ech, kurde, pytanie jakie? Nemo ma tą wadę, że jest wielkie, kurczę, trzydzieści jeden metrów. Hack and fly jak uprawiam, to weź z tym klocem wchodź na górę. Ale przyjemne latanko i ja nie mogę. Kurczę, wczoraj byłem w Saint-André, było super latanko. Ale dzisiaj w Saint-André się zakitowało, kurczę. Całe szczyty były w chmurach, jeszcze nie wyglądało, żeby to się podniosło, te chmury. Trochę maślaków nazbierałem i przyjechałem, jechałem do domu. A po drodze patrzę, kurczę, tu w Oraison, taka ładna pogoda, ładne chmurki, mówię, jadę, zobaczę na moją ulubioną górę. I kurde, jo, trochę poczekałem. I kurde, działa, na wieczór ładnie. To chyba już połowa października prawie jest. Tu wieżyczki. Ja się boję między nimi, tak centralnie między nimi przelecieć. Jak ten Jean Baptiste. Nie wiem, jak się to wymawia. Cała wysokość, kurczę, tyle czasu. I tyle z wysokości zostało. A tyle dłubania. Trzeba będzie od nowa wszystko dłubać. Tak będzie mi się chciało. A cały lot dzisiaj może, nie wiem ile baterii tam jest. Kurczę, pilota sobie zafundowałem. Super sprawa. Taki pilocik. Niestety, jak w GoPro wszystko kosztuje, kurczę. No. Chyba trzy stówy za niego dałem, a to jeszcze jakiś taki wystawowy jest, nie z pierwszej ręki.
Yeah. Ja pierdzielę, jaki spokój, nie? Tak to ja latać mogę, kurde, nie? Całe życie. Kurde. No stress. A latem na tym optyku byłem w N S I, Grenoble, San Hilar. Kurde, to tam... No latałem, ale tam wysoko nawet fajnie, ale... Ale generalnie stresujące tym skrzydło. Tyle. Wszystkie tam lepsze szkolne skrzydła, najfajniejsze. Tam to co chwilę migacze łapie, kurde, jakieś klapy, nie klapy, tam bez sensu. Na tym to się można bujać po prostu jak kurde w Cadillacu, nie? To jak Cadillac, to jest Cadillac, nie ma to Cadillac, kurde, paralotniarstwa. Buja się, kurczę. Pełen komfort. A nie tam trzepie jak kurde w jakimś sportowym gównie. Dobra, się latają. Mhm, mhm. Dobra, zaznaczymy sobie.
Dobra, idziemy między wieże. Chuj, najwyżej. Najwyżej zahaczę stabilem. No i co, nie wyciągniemy się już?